Klienci mogą dokonywać rezerwacji Twoich usług po wypełnieniu krótkiego formularza rejestracyjnego, który wymaga podania kilku podstawowych danych osobowych oraz po potwierdzeniu swojej rejestracji, wpisując numer telefonu komórkowego oraz czterocyfrowy kod aktywacyjny, jaki klient otrzyma po dokonaniu rejestracji. Klienta, który już korzysta z systemu rezerwacji usług w Twojej firmie, system poprosi o zalogowanie się na stronie. Wystarczy wpisać numer telefonu komórkowego oraz hasło, jakie klient użył podczas dokonywania rejestracji. Przechodząc do zakładki Rezerwacje, klient wybiera pracownika oraz dzień, w którym chce dokonać rezerwacji. W kalendarzu obok klika na odpowiadającą mu godzinę i z listy usług wybranego pracownika wyszukuje tę, którą chce zarezerwować i klika ją. Wszystkie szczegóły swojej rezerwacji widzi po prawej stronie. Zapisuje rezerwację. Automatycznie na swoją skrzynkę mailową otrzymuje potwierdzenie o swojej rezerwacji, a na kilka godzin przed umówioną wizytą otrzyma S M S z przypomnieniem o wizycie. Ty musisz jednak zadbać o to, aby na Twojej stronie pojawiły się podstawowe zasoby, takie jak usługi, urządzenia czy pracownicy. Wszystkie możesz umieścić w panelu administracyjnym swojej firmy w zakładce Ustawienia. Z listy usług zdefiniowanych w systemie wybierz te, które świadczy Twoja firma. Następnie bezpośrednio w karcie każdej z nich ustaw podstawowe parametry jak cena, czas trwania czy dostępność usługi. Pamiętaj o zapisaniu wprowadzonych danych. Możesz również dodać swoje własne usługi nieujęte w zestawieniu, wypełniając kartę w opcji Dodaj nową usługę i zapisując wprowadzone dane. Podobnie rzecz się ma, jeżeli chodzi o pracowników. Dodajesz nowych, wypełniając kartę jego podstawowymi danymi. Pamiętaj o zapisaniu wprowadzonych danych. Następnie w karcie takiego pracownika ustalasz mu godziny pracy, dostępność oraz przyporządkowujesz usługi, jakie wykonuje w Twojej firmie. Ta sama procedura powtarza się przy dodawaniu urządzeń. Możesz wybrać te, których używasz w swojej firmie z listy zdefiniowanych już w systemie.
Możesz również dodać swoje własne urządzenia nieujęte jeszcze w zestawieniu. Pamiętaj o zapisaniu wprowadzonych danych. Podobnie jak przy usługach, bezpośrednio w karcie urządzenia ustalasz jego dostępność i przyporządkowujesz usługi, które wykonujesz przy jego użyciu. Jeżeli wprowadzisz te podstawowe zasoby, Twoi klienci będą mogli już dokonywać rezerwacji usług w Twojej firmie.